Transformacja energetyczna, która jest integralną częścią transformacji regionów węglowych, dotyka całego łańcucha wartości, tak? Czyli nie tylko kopalni i elektrowni, ale całego otoczenia biznesowego firm, które współpracują z tymi podmiotami, ale oczywiście też dalszych podmiotów, które w tym regionie funkcjonują, które nawet mają sporadyczne kontakty z branżą energetyczną czy wydobywczą. Poza tym też pracownicy tychże instytucji, kopalń i elektrowni, ich członkowie ich rodzin pracujący też w innych podmiotach gospodarczych, też odczuwają skutki pośrednie albo bezpośrednie tej zmiany, która nadejdzie. Ona w ogóle zmieni cały model biznesowy wielu, wielu podmiotów gospodarczych, zmieni strukturę gospodarczą, no zwłaszcza przede wszystkim regionów węglowych. Da ogromne szanse, no ale też stwarza ogromne ryzyka tego, że ten proces może być długotrwały, kosztowny. Są sytuacje nieprzewidzialne, takie jak w tej chwili mamy sytuację geopolityczną na wschodzie, która była niby do przewidzenia, ale nikt jej nie przewidział, więc jest zbyt wiele czynników, które są niemierzalne, niekwantyfikowalne, które na ten proces wpływają, stwarzają ryzyko oczywiście. Biznes dzisiaj wiadomo jest w takim trendzie odpowiedzialnego, zrównoważonego rozwoju, tak? Też poszukuje nowych rozwiązań, zielonej energii, czystej energii. W związku z tym te wyzwania, które stoją przed branżą energetyczną, dotykają wszystkich dookoła w sposób bezpośredni lub pośredni, bezsprzecznie. Powiedziałbym, co to jest najważniejsze, bo oczywiście mówimy o planach transformacyjnych. Kluczowym elementem, przynajmniej tak mi się z doświadczenia wydaje, że oczywiście jest ważne to, żeby realizować te wszystkie plany, strategie w sposób konsekwentny. My przez 30 lat mieliśmy różne plany, różne strategie gospodarcze, przemysłowe, ale nie zawsze one były konsekwentnie realizowane do końca. W związku z tym zmiany, które zachodziły tylko w sposób, powiedzmy, połowiczny, tak? Żeby ta transformacja, której dzisiaj jesteśmy świadkiem, której jesteśmy na pierwszym, powiedzmy, pierwszym etapie, żeby przyniosła pożądany przez nas skutek, no powinna być realizowana konsekwentnie w sposób przemyślany i zaplanowany. Różni ludzie, różne instytucje, różne podmioty boją się różnych rzeczy, tak? No wiadomo, jesteśmy teraz w takiej sytuacji geopolitycznej, w jakiej jesteśmy. Jest wojna w Ukrainie. Zawsze ta eskalacja tego konfliktu może być większa i strona Federacja Rosyjska, jej władze są w pewnym sensie nieprzewidywalne, choć my tutaj rozmawiając oczywiście nie wiemy wszystkiego, tak?
I chwała Bogu, że nie wiemy wszystkiego. W związku z tym wszystko się może oczywiście wydarzyć. Jednak bym się aż tak bardzo tej sytuacji nie bał, bo ona z punktu widzenia transformacji energetycznej, transformacji regionów węglowych jest pewnym impulsem, akceleratorem, który przyspiesza te procesy i pokazuje nawet tym osobom, które nie do końca były przekonane, że jest to tu i teraz potrzebne i konieczne, że jednak tą pracę warto wykonać i warto uniezależniać się od na przykład surowców energetycznych z Federacji Rosyjskiej, stawiać na nowe technologie. Tak, to jest oczywiście proces długotrwały i to nie nastąpi z dnia na dzień, no ale warto w to inwestować, przejść kolejną, powiedzmy, transformację. Mieliśmy pierwszą transformację w początku lat 90. Tu są różne oceny tego, czy żeśmy zdali ten egzamin, czy nie. Pewnie większość osób powie, że nie do końca żeśmy ten egzamin zdali z punktu widzenia społecznego, chociaż gospodarka poszła do przodu. No pytanie, z jakimi kosztami. Nauczeni tym doświadczeniem dzisiaj, 30 lat później, stoimy znowu przed pewnym wyzwaniem, wyzwaniem transformacji, tym razem energetycznej. W związku z tym warto jest korzystać z tych wiedzy i tych doświadczeń, które mieliśmy 30 lat temu i budować gospodarkę bardziej zrównoważoną, niezależną od paliw kopalnych. No ale tak jak powiedziałem, to jest proces długotrwały, kosztowny, który obarczony jest wieloma ryzykami, ale trzeba brać to pod uwagę.